Menzoberranzan. Mógłby przejść zaledwie o krok od mieszkańca powierzchni i pozostałby niezauważony. Łapy jego jaszczurzego wierzchowca były zbyt miękkie, by można je było usłyszeć, zaś giętka i doskonale wykonana zbroja, w którą odziany był i jeździec, i jaszczur, załamywała się wraz z ich ruchami, jakby wyrastała wprost ze skóry. Jaszczur Dinina posuwał się swobodnym, lecz szybkim krokiem, płynąc nad poszarpaną podłogą, po ścianach, nawet przez długi strop tunelu. Podziemne jaszczury, posiadające lepkie i miękkie, trójpalczaste łapy, były ulubionymi wierzchowcami ze względu na ich zdolność wspinania się po gładkim kamieniu z równą łatwością jak pająk. Podążanie po trudnym terenie nie pozostawiało tropów takich jak w oświetlonym świecie powierzchni, lecz niemal wszystkie stworzenia podmroku posiadały infrawizję, umiejętność widzenia w spektrum podczerwieni. Kroki pozostawiały resztki ciepła, które z łatwością można było śledzić, jeśli biegły one przewidywalnym szlakiem wzdłuż podłogi korytarza. Dinin przytrzymał się mocniej siodła, gdy jaszczur przeskakiwał szczelinę w stropie, po czym wykonując obrót skoczył na ścianę. Dinin nie chciał, by ktoś go śledził. Nie miał światła, które mogłoby go prowadzić, lecz nie potrzebował tego. Był mrocznym elfem, drołem, ciemnoskórym kuzynem tej srebrnej rasy, która tańczyła pod gwiazdami na powierzchni świata. W oczach Dinina, które przekształcały subtelne odcienie ciepła na wyraźne i kolorowe obrazy, podmrok nie był miejscem pozbawionym światła. Na kamieniach ścian oraz podłogi wirowały przed nim wszystkie kolory spektrum, ogrzewane przez odległe szczeliny lub gorące strumienie. Ciepło żyjących istot było najłatwiejsze do odróżnienia. Pozwalało mrocznemu elfowi dostrzegać swoich wrogów w sposób równie szczegółowy, jakim mógłby się pochwalić w jasnym świetle dnia dowolny mieszkaniec powierzchni. Zazwyczaj Dinin nie opuszczał samotnie miasta, ponieważ świat podmroku był zbyt niebezpieczny dla samotnych podróżnych, nawet drołów. Ten dzień był jednak inny. Dinin musiał się upewnić, że żadne nieprzyjazne drowie oczy nie śledzą jego kroków. Delikatne, błękitne, magiczne światło z zarzeźbionego łuku powiedziało drołowi, że zbliża się do wejścia do miasta. Zwolnił więc tempo jaszczura. Niewielu korzystało z tego wąskiego tunelu, który otwierał się na Tierbreche, północną część Menzoberranzan, należącą do Akademii, i nikt poza mistrzyniami i mistrzami Akademii, instruktorami Akademii, nie mógł tędy przejść, nie wzbudzając podejrzeń. Dinin zawsze stawał się nerwowy, gdy docierał do tego punktu. Z setki tuneli, które wpadały do głównej jaskini Menzoberranzan, ten był najlepiej strzeżony. Za łukiem w ciszy stały w pozycjach obronnych dwie rzeźby ogromnych pająków. Jeśli chciałby tędy przejść wróg, pająki ożywiłyby się i zaatakowały go, a w całej akademii rozległby się alarm.
Dinin zsiadł z wierzchowca, pozostawiając jaszczura przytwierdzonego wygodnie do ściany na poziomie jego piersi. Sięgnął po swój piwafi, magiczny płaszcz ochronny, i wyciągnął zawieszony na szyi woreczek. Wyjął z niego insygnia domu Do'Urden, pająka trzymającego w swoich ośmiu odnóżach różnego rodzaju broń i ozdobionego literami D N od Daermon na Shaz Baernon, dawnej i formalnej nazwy domu Do'Urden. Poczekasz, aż wrócę, wyszeptał Dinin do jaszczura, wymachując przed nim insygniami. Podobnie jak w przypadku wszystkich domów drołów, insygnia domu Do'Urden mieściły w sobie kilka magicznych dweomerów, z których jeden dawał członkom domu całkowitą kontrolę nad domowymi zwierzętami. Jaszczur będzie niewzruszenie wypełniać polecenie, utrzymując swą pozycję, jakby był przyrośnięty do skały, nawet gdy kilka kroków od jego paszczy przebiegnie szczur jaskiniowy, ulubiona przekąska. Dinin wziął głęboki oddech i ostrożnie przeszedł pod łukiem. Widział pająki wpatrujące się w niego ze swych pięciu metrów wysokości. Był drołem z miasta, nie wrogiem. Mógł więc przejść bez niepokoju przez każdy tunel, jednak akademia była nieprzewidywalnym miejscem. Dinin słyszał, że pająki często złośliwie odmawiały prawa wejścia. Dinin przypomniał sobie, że nie może pozwolić, by opóźniły go obawy i rozmyślania. Sprawa, z którą szedł, była niezwykle istotna dla planów wojennych jego rodziny. Spoglądając prosto przed siebie, z dala od ogromnych pająków, przeszedł między nimi, wchodząc na teren Tierbreche. Przesunął się w bok i zatrzymał, najpierw pragnąc się upewnić, że nikt nie czai się w pobliżu, później zaś, by podziwiać widok Menzoberranzan. Nikt, drow lub ktokolwiek inny, nie spoglądał nigdy z tego miejsca bez poczucia wspaniałości miasta mrocznych elfów. Tierbreche było najwyższym punktem podłoża trzykilometrowej jaskini, dzięki czemu zapewniało panoramiczny widok pozostałej części Menzoberranzan. Nisza akademii była wąska, mieściła w sobie tylko trzy budynki składające się na szkołę drowów. Arach Tinilit, zbudowaną w kształcie pająka szkołę Lot, Sorcere, łagodnie zwiniętą wielokondygnacyjną wieżę czarodziejstwa oraz Mele Matere, budowlę w kształcie piramidy, gdzie męscy wojownicy uczyli się swego rzemiosła. Poza Tierbreche, za ozdobnymi stalagmitowymi kolumnami, które oznaczały wejście do akademii, jaskinia obniżała się gwałtownie i rozszerzała, biegnąc w obie strony poza zasięg wzroku Dinina, zaś do przodu dalej niż mogły dostrzec jego bystre oczy. Kolory Menzoberranzan były trojakie dla czułych oczu drołów. Ślady ciepła z rozmaitych szczelin i gorących źródeł wirowały po całej jaskini. Purpurowe i czerwone, jasnożółte i subtelnie błękitne, przecinające się i zlewające ze sobą, wspinające się na ściany i kopce stalagmitów lub biegnące samotnie pod stropem z ponurego szarego kamienia.
Bardziej odosobnione niż te naturalnie stopniowane kolory w spektrum podczerwieni były regiony intensywnej magii, jak pająki, pod którymi przeszedł Dinin, wręcz świecące energią. W końcu były jeszcze zwyczajne światła miasta, ogień faerie i rozświetlone rzeźby na domach. Droły z dumą podkreślały piękno swoich projektów. Ozdobne kolumny lub doskonale wyrzeźbione gargulce były niemal zawsze otoczone magicznym światłem. Nawet z tej odległości Dinin mógł odróżnić dom Baenre, pierwszy dom Menzoberranzan. Obejmował dwanaście stalagmitowych kolumn i sześć gigantycznych stalaktytów. Dom Baenre istniał od pięciu tysięcy lat, od założenia Menzoberranzan. W tym czasie prace nad udoskonalaniem ozdób domu nigdy nie zostały zaprzestane. Praktycznie każdy centymetr ogromnej budowli płonął ogniem faerie, błękitnym na zewnętrznych kolumnach, zaś jaskrawo-purpurowym na wielkiej centralnej kopule. Przez niektóre okna odległych domów widać było ostry blask świec, obcych dla podmroku. Dinin wiedział, że tylko kapłani lub czarodzieje je zapalali, nie mogli się obejść bez tego bólu w swoim świecie zwojów i pergaminów. To było Menzoberranzan, miasto drołów. Żyło tutaj dwadzieścia tysięcy mrocznych elfów, dwadzieścia tysięcy żołnierzy w armii zła. Na wąskich wargach Dinina pojawił się paskudny uśmiech, gdy pomyślał, że niektórzy z owych żołnierzy zginą tej nocy. Dinin spoglądał na Narbondel, wielką centralną kolumnę, która służyła w Menzoberranzan za zegar. Narbondel było jedynym sposobem, za którym, za którego pomocą droły mogły śledzić upływ czasu w świecie nieznającym dni ani pór roku. Pod koniec każdego dnia wyznaczony przez miasto arcymag rzucał swoje magiczne ognie na podstawę kamiennej kolumny. Czar działał przez cały cykl, pełny dzień na powierzchni, stopniowo rozpływając się ciepłem po Narbondel, dopóki cała struktura nie płonęła czerwienią w spektrum infrawizji. Kolumna była teraz całkowicie ciemna, ochłodzona, ponieważ wygasł ogień dweomerów. Dinin uznał, że czarodziej stoi teraz przy podstawie, gotów do ponownego rozpoczęcia cyklu. Była północ, wyznaczona godzina. Dinin odszedł od pająków i wejścia do tunelu i przemknął z boku Tier Breche, szukając na ścianie cieni wzorów ciepła, które skutecznie ukryłyby delikatny obrys jego własnej temperatury ciała. Dotarł w końcu do Sorcere, szkoły czarodziejstwa, i wsunął się w wąską alejkę pomiędzy krętą podstawą wieży a zewnętrzną ścianą Tier Breche. Student czy mistrz? Dobiegł oczekiwany szept. Tylko mistrz może chodzić po Tier Breche w czarną śmierć Narbondel, odpowiedział Dinin.
Grubo odziana postać obeszła łuk budowli i stanęła przed Dininem. Obcy pozostał w zwyczajowej dla mistrza Akademii Drołów pozycji, z rękoma trzymanymi przed sobą i zgiętymi w łokciach, dłońmi połączonymi, tak że jedna z nich przykrywała drugą na piersi. Postawa ta była jedyną związaną z tym osobnikiem rzeczą, która wydawała się Dininowi normalna. Witaj, pozbawiony twarzy, zasygnalizował w bezgłośnym języku migowym drołów, równie szczegółowym jak mowa. Opanowanej twarzy Dinina zaprzeczało jednak drżenie rąk, ponieważ widok czarodzieja zaprowadził go na skraj wytrzymałości nerwowej, tak daleko, jak jeszcze nigdy nie był. Drugi chłopcze Do'Urden, rzekł czarodziej mową gestów. Masz moją zapłatę? Poczujesz się usatysfakcjonowany, zasygnalizował dobitnie Dinin, odzyskując swą postawę z pierwszymi oznakami swego temperamentu. Czy śmiesz wątpić w obietnicę Malis Do'Urden, matki opiekunki Daermon Nashez Baemon, dziesiątego domu Menzoberranzan? Pozbawiony twarzy cofnął się o krok, dostrzegając swoją pomyłkę. Moje przeprosiny, drogi chłopcze, domu Do'Urden, odpowiedział. Odpowiedział, padając na jedno kolano w pozie poddańczej. Od kiedy wstąpił do konspiracji, czarodziej obawiał się, że niecierpliwość może go kosztować życie. Był w szponach gwałtownego bólu wywołanego przez jeden z jego magicznych eksperymentów. Tragedia ta stopiła mu rysy twarzy i pozostawiła pustą, gorącą plamę białego i zielonego śluzu. Opiekunka Malis Do'Urden, obdarzona nieporównywalną z żadnym innym drołem w tym rozległym mieście umiejętnością warzenia trucizn i balsamów, zaproponowała mu skrawek nadziei, obok którego nie mógł przejść obojętnie. W nieczułym sercu Dinina nie było miejsca na litość, lecz dom Do'Urden potrzebował czarodzieja. Dostaniesz swój balsam, obiecał spokojnie Dinin, ale Alton de Vere będzie martwy. Oczywiście, zgodził się czarodziej. Tej nocy? Dinin skrzyżował ręce i zastanowił się nad pytaniem. Opiekunka Malis poinstruowała go, że Alton de Vere powinien umrzeć, gdy rozpocznie się walka pomiędzy ich rodzinami. Scenariusz ten wydawał się teraz Dininowi zbyt wyraźny, zbyt prosty. Pozbawiony twarzy nie przegapił iskierki, która nagle rozjaśniła szkarłatny blask w wyczuwających ciepło oczach młodego Do'Urdena. Poczekaj, aż światło Narbondel osiągnie zenit, odparł Dinin, jego ręce z podnieceniem układały się w gesty, a na twarzy gościł krzywy uśmieszek. Czy skazany na zgubę chłopiec ma wiedzieć o losie swojego domu, zanim zginie? Spytał czarodziej, odgadując paskudne zamiary kryjące się za instrukcjami Dinina. Gdy będzie padał ostateczny cios, odpowiedział Dinin, niech Alton de Vere zginie pozbawiony nadziei.